Dzień dobry, siemaneczko, witam wszystkich. Hot szesnaście Challenge dwa u mnie na kanale. Propsy Solar za akcję, naprawdę wielki rozmach. Nigdy nie sądziłem, że coś takiego trafi do mnie. Mm, dostałem nominację, no to jedziemy, moi drodzy. Mm, ja już tutaj odpalam bicik. Niech on już leci. Pa- pomagajmy, pamiętajcie, warto pomagać. Link do wszystkiego znajdziecie w opisie. Pozdrawiam wszystkich wpłacających i angażujących się w akcję. Dzięki bardzo. Witam wszystkich ciepło, jestem Dail. Zgłaszam się do wspaniałej akcji tej. Mam nadzieję, że się wszystkim wam spodoba. Pozdro Makin, to on mnie nominował. Kwarantanne mamy, no to w gierki gramy. P C fotel kebab, mega świata ramy. Takie Covid sprezentował nam wakacje. Dajesz Mara łapiesz pierwszą nominację. Była pierwsza, no to teraz lecę z drugą. Na gorąco czekam wersy. Loopus Duo. Wierzę Seba, że dasz tutaj niezły pokaz. Twoja skala na wokalach jest wysoka. Lecę pograć Hunta i jest opcja taka. Ostatnia nominacja dla Gukiego Bydlaka. On Romero w łapie, wróg się boi. Pozdrawiam wszystkich łowców. Yeah, boy! A na koniec ode mnie słów kilka. Nominuję jeszcze Maurycego Wilka.